Nie klepie bzdur.
I nie piszemy bzdur i kłamstw na naszej stronie, bo my kłamstwem się brzydzimy.
Jak można napisać na swojej stronie, że olej lniany coś zawiera, jak nie jest to zbadane? Uwierz mi na słowo, że niektóre nasiona są tak kiepskiej jakości, że tam nic nie ma po wytłoczeniu. Zero!
Bo wydałyśmy dziesiątki tysięcy złotych na badania nasion, które rzekomo miały być cudowne, a okazały się do kitu.
I nic nie zawierały. I taki olej, o kant wiecie czego można sobie złożyć, nie? A my to wszystko zbadałyśmy.
I mamy pewność tego, co zawierają nasze oleje.
Dlatego z serca polecamy je Tobie.
I podpisujemy się pod nimi.
Alicja
Iwona.
i zacznij nas obserwować.
Miłego dnia!